Hej, jołka! Z tej strony znowu Wika. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać sposób, jak mieć listę życzeń za darmo. Nie wydając status na swoim głównym koncie, bądź nie kupując V I P-a. To wszystko dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zanim jeszcze zaczniemy, to zmienimy sobie status. Na pewno nie jedna osoba z Was miała tak, że to zrobiła sobie listę, którą bardzo chciała mieć. Prosiła różne osoby, aby kupiła jej tą listę życzeń, ale po prostu nikt jej nigdy nie kupił. No, a nie ma Starcoins. Więc tak. Co potrzebne jest w ogóle, aby mieć listę życzeń za darmo? Otóż potrzebne jest drugie konto, które zostało albo co dopiero założone, albo nie miało y, robionych zadań i bluzka drip, bądź czapka drip, bądź pixel, bądź coś ze Star Drip. Otóż, o co w tym chodzi? Chodzi o to, że robimy konto, bądź wchodzimy na jakieś. W tym przypadku ja nie znalazłam już żadnego konta, więc zrobimy sobie nowe. Po prostu chodzi o to w tym, że <clears throat> robimy sobie nowe konto, wbijamy sobie bluzkę Drip level szósty, chyba że chcecie też dostać unikat, to oczywiście możecie wbić dziesiąty. I robicie zadania. Ja najczęściej robię zadania, e, że tak powiem, główne i później dwa z tej kategorii e, towarzyskie, czy jakie tam, tak. I po prostu sobie daję e-maila, za to oczywiście dostajemy trzysta Starcoins i po prostu parę rzeczy już można mieć z listy życzeń. Oczywiście można zrobić więcej zadań i wtedy się ma jeszcze więcej Starcoins, ale po prostu mi wystarczy, po prostu robię więcej kont. Okej. Tak ogółem to, to konto będzie do wygrania, czy tam do wygrania.
Po prostu będziecie mieć login i hasło w opisie. Zrobimy sobie jakąś nazwę. Dobra, a ja teraz... Albo dobra. <laughs> Po prostu wymyślimy hasło. Mm. Więc hasło to będzie po prostu lol trzy dwa jeden. Czyli tak ogółem, kto pierwszy się zaloguje na to konto, ten lepszy. Proste. Tak ogółem to mam nadzieję, że ten film troszkę Was tak jakby zainteresuje. Prawdopodobnie już znaliście ten sposób, ale na przykład nowi gracze mogą tego nie wiedzieć. Oczywiście nie potrzeba tej bluzki drip, tak, że czy tam czegoś dripowego bądź piksela. Nie, ponieważ można samemu wbijać, ale jeśli się ma, to po co się trudzić? Wbijemy tutaj level. Więc no. Okej. Ja myślę, że chyba wam już nie muszę pokazywać, jak robić zadania, bo przecież wiecie, jak robić zadania. I wiem, że ten odcinek będzie do niczego i prawdopodobnie nikt tutaj nie zajrzy. Ale jeśli chcecie się dowiedzieć, to naprawdę nie gryzę. A więc no. To konto jest do wygrania. A na ten odcinek to już tyle i ja się z wami żegnam. Oczekujcie następnych odcinków, ponieważ może dzisiaj się jeszcze pojawi jakiś. Mam tak dużo pomysłów, że po prostu dzisiaj może się pojawić jeszcze parę odcinków, więc wyczekujcie. A ode mnie teraz to już naprawdę tyle i ja się teraz już naprawdę z wami żegnam. Cześć. Widzimy się ponownie.